Tę najświętszą ofiarę sprawujemy razem z księdzem profesorem, którego serdecznie witam w naszej wspólnocie, księdzem Mieczysławem Nowakiem, moim niegdyś wykładowcą teologii moralnej w seminarium duchownym. Sprawujemy razem w intencji tutaj całej parafii, wszystkich parafian, o wszystkie potrzebne łaski. Pan z wami.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby dać się zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, także bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was: znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dziś dla nas narodzonym.
Dziecię nam się narodziło. Syn został nam dany. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał Bóg do ojców naszych przez proroków. A w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. I to jest największe wydarzenie w dziejach świata, wcielenie Syna Bożego w ludzką naturę, w ludzką rodzinę. I tu się zaczęła nowa era. Tak jak to odczytali ludzie, że od narodzenia Jezusa Chrystusa zaczęto liczyć lata. A więc historia za czasów Cezara Augusta, Tyberiusza, a więc historia, która stała się w rodzaju ludzkim przy tak wielu świadkach, bo przecież widzieli go wszyscy, słyszeli, którzy wokół go otaczali. I tak się zaczęła epopeja zbawienia, chrześcijaństwo, które nie jest od dziś, które ma już 2000 lat. I trzeba by było odczytać to, co Bóg nam mówi przez Jezusa Chrystusa. Bo mówi nam coś przez Jego żłóbek, przez Jego pokorne przyjście do nas, gdy bezbronny przychodzi do tego świata tak koszmarnego, bo myśmy zrobili kliniki aborcyjne i obozy śmierci, a to dziecię przychodzi odważnie, bo miłość jest odważna. Nie lęka się. Wie, że jest w nas jeszcze tyle dobra, że przyjmiemy je. Ci ludzie dobrej woli, bo do tych ludzi dobrej woli apeluje. Przemawia do nas Chrystus przez całe swoje życie w Nazarecie, pokorne, ubogie, w ludzkiej rodzinie, spracowane ręce, troska o codzienny chleb. Przemawia do nas Pan Jezus na krzyżu. O, jak przemawia! Ale nie każdy jeszcze tę mowę odczytał. Przemawia tymi ranami, przebitym bokiem, krwią, która spływa z jego ciała.
I przemawia do nas zwłaszcza przez zmartwychwstanie. Pan mocy, Chrystus, który przez Ojca wskrzeszony, staje przed nami jako Zbawca, ale jako zwycięzca śmierci, piekła i szatana. Odczytać to, wejść w kontakt z Jezusem żywym, który nie umarł na zawsze, zmartwychwstał. To jest chrześcijaństwo. I trzeba, żebyśmy my w to prawdziwe chrześcijaństwo wchodzili. Nie tylko w jakieś tradycyjki, które ono wydało nawet piękne. W Grodzisku dzisiejsze popołudnie to było takie nerwowe. My tam już mieliśmy Wigilię, ale ludzie jeszcze ciągle dzwonili, kołatali. Proszę księdza, opłatek. Proszę księdza, nie mam opłatka. Piękna tradycja opłatkowa, ale takie smutne, że komuś się przypomina o opłatku, on parę lat nie był w kościele, nie był na rekolekcjach, nie był u spowiedzi, opłateczek mu jest potrzebny. Zobacz, co zostało z chrześcijaństwa. Miałeś złoty róg, został ci się jeno sznur, kruszynka opłatka ci została. Nie dopuśćmy do tego, bracia i siostry, żebyśmy tak zdradzili Chrystusa i zaryli w jakimś tam takim czy innym obrzędzie, w jakiejś takiej czy innej tradycji. Żywy Chrystus, kontakt z Nim. Po co On zstąpił na ziemię? Po co przybrał ludzką naturę? Po to, żebyśmy my weszli w Bożą naturę. I to jest niesamowite. Przebóstwienie człowieka. Nadanie nowych wymiarów naszej egzystencji. Synem Bożym jestem. Dzieckiem Bożym jest każdy z nas. I teraz na tym poziomie trzeba żyć. Na tym poziomie trzeba żyć. Bo inaczej to spadamy z tego poziomu na inny poziom. I to w szczególny sposób widać w rodzinach. Bo w rodzinę Bóg się wcielił i w rodzinę diabeł strzelił. Tak, już tą pierwszą rodzinę w raju. I chce wszystko zniszczyć. I my, wyniesieni do tego poziomu nadprzyrodzonego dzieci Bożych, przez własne działania, przez własne czyny, decyzje, spadamy nagle jeszcze niżej niż byliśmy. No na przykład małżeństwo, które żyje bez ślubu.
Miało łaskę mieć życia sakramentalnego, pobłogosławionego przez Boga, ale podjęli styl życia taki jak poganie. A jest w Piśmie Świętym to słowo, my się nie możemy łączyć jak poganie. I oni teraz spadają na poziom już całkiem inny. Atmosfera w rodzinie, słowa, których się tam używa. No, kultura słowa. Dobrze wiemy, że to nas wszystkich zobowiązuje, nie tylko wierzących, ale i niewierzących. I nieraz może nawet niewierzący nas zawstydzają, nas, którzy się modlimy, a takie słowa mówimy. Ale jeżeli te słowa w rodzinie się pojawiają, te ordynarne, plugawe słowa, to już spadamy z tego poziomu dzieci Bożych na poziom gorszy niż pogan. Z obfitości serca mówią usta. Dzieci Boże tak nie mówią. Zobaczmy, niewykorzystana łaska albo wzajemne odniesienia. Jeżeli te odniesienia nie są odniesieniami takimi, jak powinno być na Wigilii, serdeczność, gest braterstwa, połamanie się opłatkiem, które oznacza połamanie się życiem, troskami wszystkimi, przełamanie wiary i podzielenie się tą wiarą i miłością i nadzieją. Jeżeli tego nie ma, a żyjemy jakby Boga nie było, to już spadamy na poziom całkiem inny. Niewykorzystana łaska wcielenia Bożego, która się objawia w szczególny sposób w sakramentach, niewykorzystane światło, niewykorzystany dar Boży, który do nas dochodzi. I my musimy sobie z tego robić rachunek sumienia i nad tym się zastanawiać, żebyśmy nie roztrwonili tego dobra, które Syn Boży nam przyniósł na ziemię. Bo On nam przyniósł miłość Bożą i miłosierdzie, i łaskę, i zbawienie. Ale my możemy to w najgłupszy sposób roztrwonić. Imię Chrystusa Emanuel, bardzo piękne imię. I różne imiona ma Chrystus, Zbawiciel, Jezus, Mesjasz, Chrystus. Ale to imię Emanuel jest takie piękne. Bóg jest z nami. No ale tak, z tego się cieszymy, że oto Bóg jest z nami, jest wśród nas, jest po naszej stronie, zawsze jest z nami. Nigdy nie jest tak, że On będzie przeciw nam. Jego serce jest zawsze otwarte. On jest miłością. Bóg jest z nami. Ale nasze pytanie w noc świętą Narodzenia Pańskiego, czy my jesteśmy z Nim?
Czy my jesteśmy z Nim? W rekolekcjach, które prowadziłem w Adwencie w różnych diecezjach, stawiałem to pytanie, czy Jezus może na ciebie liczyć? Na ciebie, ucznia swojego, chrześcijanina. Czy tylko może liczyć wtedy, kiedy masz jakieś profity, kiedy dla Kościoła są jakieś piękne czasy i ordery dla duchownych? A może liczyć w czasach trudnych? A może liczyć w czasach prześladowań? On z nami, a my? Oj, czasami wygląda na to, że przeciw Niemu. Przeciw Niemu. Wielu się tak ustawiło. Przeciw Chrystusowi, Zbawicielowi, przeciw Bogu. No ale jakże to? Bóg jest sensem, Bóg jest dobrem, Bóg jest prawdą, Bóg jest miłością, Bóg jest życiem. To być przeciw temu? Jakże to? Żeby nam się nigdy to nie przydarzyło. Ale i to inne, że można być nieraz obok Pana Boga, obok Chrystusa. On mi nie wadzi, ale tak naprawdę to mi nie jest potrzebny Chrystus. Ja sobie sam daję radę. Złudne przekonanie o samowystarczalności. Jakbyśmy nie słyszeli tych słów Pana Jezusa, beze mnie nic uczynić nie możecie. A więc to usytuowanie się obok, to odłączenie od Chrystusa, może takie szczeniackie, zwyczajne na pewien wiek, że się wypisuje z lekcji religii, ale to już jest apostazja. A potem dojrzałe wypisanie się z Kościoła. Proszę mnie skreślić z ksiąg kościelnych. Apostazja, odłączenie się od Chrystusa. Ciekawe, jak oni dzisiaj tę świętą noc przeżywają, ci apostaci. I ciekawe, czy pamiętają słowa chyba największego apostaty, Juliana Apostaty, cesarza, który był chrześcijaninem, a potem zdradził Jezusa. Bo on powiedział pod koniec swojego życia dziwne słowa. Galilee vicisti, Galilejczyku, zwyciężyłeś. Tak, on zawsze zwycięża. On jest pozornie bezbronny, bo bezbronna jest jakby miłość, ale to miłość zwycięża nienawiść, to wiara zwycięża niewiarę, to nadzieja zwycięża rozpacz. To są moce, które od Boga do naszych serc spływają.
I dlatego nigdy przeciw, nigdy obok. No to jak? Z Chrystusem, współdziałać z Nim. On ma dla nas zadania. On, który przyszedł zaplanowany. Jezus to nie jest nieplanowane dziecko. Zaplanowany, przepowiedziany przez proroków. Spełniły się na nim wszystkie przepowiednie. On potrzebuje współpracowników. Czy mogę na ciebie liczyć? Pyta ochrzczonych, każdego z nas po imieniu. I to nie tylko, żeby być do współpracy z Nim, ale to, o czym nam mówi Pismo Święte, Nowe Przymierze, żeby być en Christo, to greckie słowo bardzo częste w Nowym Testamencie, być w Jezusie Chrystusie. Nie przeciw Niemu, nie obok Niego, ale być w Nim. To jest egzystencja chrześcijańska. To jest egzystencja dzieci Bożych. I tu jest zbawienie, i tu jest radość, i tu jest początek szczęścia wiecznego. Być w Jezusie Chrystusie. Przez łaskę, przez miłość, przez nadzieję, przez to wszystko, co jest w nas dobre. Być w Jezusie Chrystusie. I wtedy jest dla nas nadzieja, i wtedy jest dla nas przyszłość. Ta przyszłość, której na imię Królestwo Boże, nowa ziemia, nowe niebo. Drodzy bracia, drogie siostry, nie ma nic wspanialszego niż ta epopeja chrześcijańska, narodzenie Chrystusa, Jego życie, Jego śmierć, Jego zmartwychwstanie. I to nie jest przeszłość, to nie jest jakaś sprawa sprzed 2000 lat. To jest teraz, to jest teraźniejszość. To Chrystus, który się rodzi nie jako figurka tylko gliniana, ale który się rodzi na ołtarzach i puka do naszych drzwi i chce w nas być i pyta, mogę ja na Ciebie liczyć? Czy swoje życie indywidualne, swoje życie rodzinne i życie społeczne pokierujesz według Ewangelii? Wtedy jest nad nami błogosławieństwo i wtedy jest taka radość, którą nie możemy zatrzymać dla siebie, a którą musimy się dzielić. I dzielimy się ze wszystkimi ludźmi dobrej woli. Niech to będzie treścią dzisiejszej nocy i wszystkich naszych dni, które są przed nami. Szczęść wam Boże, ludzie Bożego Narodzenia, ludzie, którzy przeżyli Adwent i weszli w spełnienie planów Bożych, to wszystko, co Bóg przygotował dla nas. Dziecię nam się narodziło, Syn został nam dany. Wielokrotnie na różne sposoby Bóg przemawiał do ojców naszych przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Amen.
Potem zaraz będę szedł. Dobrze, będę gotowy.
Ale ksiądz głos.